Dzień dobry, dzień dobry. 6 grudnia, dziś Mikołajki. Wszystkiego najlepszego z okazji Mikołajek Wam życzę. Fajnych prezentów. Dobrze, kochani, widzicie, jest inne światło, jest późniejsza pora niż zwykle. Po prostu dziś totalnie zaspałam, no niestety, no ale szybko, szybciutko się ogarnęłam, no i nagrywam dla Was vlogmasik, czyli szósty. <clears throat> Przeczytam dzisiaj słowo dnia, a słowo dnia brzmi: wartość ma nie tylko sam podarunek, ale też sposób, w jaki zostaje ofiarowany. Powiem Wam, że ja bardzo przywiązuję wagę do tego, czy ktoś mi prezent daje od serca, czy to jest taki właśnie szczerze dany prezent. Może być to nawet jeden mały cukierek, ale żeby to ktoś ten prezencik dał z czystego serca, z takiego samego siebie, z potrzeby duszy. Także ja zawsze właśnie taką wartością w życiu się kieruję. Bo jeżeli ktoś ma mi dać prezent na siłę, no to niestety ja takiego prezentu nie chcę. Dajcie znać, jak Wy podchodzicie do słowa dzisiejszego dnia. Kochani, zacznijmy dzisiaj tak nietypowo od kalendarza Lindt. O, zobaczymy, gdzie tu jest czwóreczka. O Jezu, czwóreczka, widzicie? Szósteczka, czwóreczka, pomyliło mi się. Totalnie. Szósteczka była pod taką tutaj gwiazdeczką. Dzisiaj jest złota kuleczka jak zazwyczaj, tylko każda kuleczka, nawet jak jest złota, to ma inny nadruk na złotku. Dzisiaj jest śnieżynki. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy też nie, ale tak producent wymyślił. Następny pakuneczek od moich ananasków. Już Wam pokazuję.
Oj, moje ukochane płatki Perfekta. To są płatki, żelowe płatki pod oczy lub na linie mimiczne. Też są bardzo fajne te płatki, ja uwielbiam te płatki, jak już wiecie. Są one super, także dziękuję bardzo. I coś dla osłody, knopersik. Bardzo lubię knopersy. Także do kawki będzie. Następny pakuneczek. Jest to pakuneczek od Asiuni. Wczoraj odebrałam autko od mechanika. Wszystko ok. Pozałatwiałam większość spraw, także jestem z siebie bardzo zadowolona. I powiem Wam taką historię. Zrobiłam wczoraj dobry uczynek, ponieważ jakiś czas temu jak kupowałam kartki świąteczne, w sklepie taka młoda dziewczyna, kasjerka, mówi do mnie: o, kupuje pani kartki. Jak ja bym chciała dostać kartkę, zawsze dostaję tylko SMS-y, a to taki fajny zwyczaj. I sobie pomyślałam, że jak już mam kartki i po prostu będę wypisywać te kartki, no to również wypiszę kartkę dla tej pani nieznajomej kasjerki. No i wczoraj pojechałam do tego sklepu, gdzie ta pani pracuje. Miałam na tyle szczęścia, że ta pani była w pracy i po prostu udałam się do tej kasy. Kupiłam jej duże pryncypolo i dałam jej w kopercie tą kartkę. Była bardzo zaskoczona, wręcz wzruszona, że jej podarowałam kartkę z życzeniami na święta. Życzyłam jej wszystkiego dobrego i pojechałam z tego sklepu. Także tak się cieszę, że ofiarowałam kartkę tej dziewczynie i że wywołałam uśmiech na jej twarzy. <coughs> A tutaj Mikołajek czekoladowy Grzesiek. Też uwielbiam te grześki, bardzo fajne. Ja je bardzo często nawet kupuję, tak o, do kawy. Następny pakuneczek od Celinki, od Darka. Szósteczka. O, proszę, perfumetka. Ale próbuję odczytać zapach. Eli Sap. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale jeżeli zrobię jakiś błąd, to mnie poprawcie.
Jak można tak zaspać? Masakra, wam powiem. Ja po prostu jestem w szoku. Ale jakoś się wygrzebałam. Taki ostry zapach, taki zdecydowany. Dla takiej kobiety z charakterem takim konkretnym. Twardo stojącej na ziemi. O właśnie. To coś chyba dla mnie. Taki zapach. Ja lubię takie ciężkie, zdecydowane zapachy. Moje klimaty, kochani. I został nam kalendarz Sylveco. Jest to prebiotyczny krem do twarzy z witaminą C. O, super! Lubię kosmetyki z witaminą C. Zobaczymy, jak się prezentuje. Jestem mega zadowolona. Chciałam Wam dzisiaj pokazać Ryśka, mojego skrzata, bo wczoraj został przyniesiony z piwnicy, ale niestety się tak porobiło, że zaspałam, no i niestety <coughs> postaram się Wam jutro go pokazać. Aczkolwiek jutro chciałabym Wam nagrać Q&A, czyli te odpowiadanie na pytania, które mi zadaliście na Instagramie. No zobaczymy, jak to będzie i jeszcze chciałam w weekend nagrać zaległe denko. <coughs> Powiem Wam, że zostało przegłosowane, żeby nagrać w osobnym filmiku i to dobry pomysł, dlatego że no, Vlogmas byłby bardzo długi, gdyby Vlogmas był razem z denkiem. Także to dobrze, że to będą dwa osobne filmy. Tak się prezentuje kremik. Zobaczymy, czy coś tu piszę. Oprócz tego, co już przeczytałam. Witamina C, inulina, ekstrakt z acerów, aminokwasy. O, nawet takie ładne, nie wiem, czy tu widzicie, takie ładne, błyszczące napisy. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie producent to wymyślił i naprawdę fajne pojemności, a no jeszcze pojemność wam nie przeczytałam. Pojemność to jest 30 ml. Także pojemność też jest super, taka podręczna. Do kosmetyczki akurat. <coughs> Kochani, nie będę się tutaj za dużo rozgadywać, bo tak jak wiecie, dzisiaj trochę narozrabiałam tym zaspaniem. No ale życzę Wam miłych Mikołajek, fajnych prezentów, niezapomnianego dnia, dużo zdrowia. Dziękuję za Waszą aktywność na moim kanale. Dziękuję również za odwiedziny na blogu. No i przesyłam Wam mikołajkowe buziaki. Wszystkiego dobrego i do juterka. Pa, pa!